Cześć, pamiętacie ten bezprzewodowy odkurzacz od firmy Maltec? Dzisiaj na jego przykładzie pokażę, jak rozłożyć, opróżnić oraz złożyć tego typu odkurzacz. Ok, za przenośny śmietnik będzie mi robił tutaj tego typu inny odkurzacz, ponieważ nie będę tego filmiku nagrywał przy śmietniku. Notabene ten odkurzacz był też omawiany w innym materiale. Jeśli ktoś chce zerknąć do niego, to serdecznie zapraszam. A teraz przechodzimy do naszego dzisiejszego gościa i na sam początek pozbędziemy się tutaj e, może tej turboszczotki. E, spójrzmy, mamy tutaj taki guziczek, także wystarczy, że go po prostu naciśniemy i w tym momencie mamy tą turboszczotkę odłączoną, jest ona osobno. No i żeby ten wałek tutaj, że tak powiem, ściągnąć, to tutaj mamy taką zapadkę i wyjmujemy po prostu ten wałek i możemy teraz tutaj spokojnie go sobie wyczyścić. Nie ma z tym żadnych problemów. Tutaj również to wnętrze możemy wyczyścić. No a żeby z powrotem założyć, no to po prostu wkładamy ten wałek tak do środeczka i zaciskamy, zamykamy zapadkę i cała filozofia. Także pierwszy element możemy spokojnie tutaj wyczyścić. Tutaj spójrzcie, jest taka końcówka, po prostu potem będziemy ją tutaj dokładnie dopasowywać, żeby go zmontować. Dobra, pierwszy element za nami. Teraz pozbędziemy się rury, ponieważ rura to również ważny element. Jeśli będzie zapchana, to będzie słaba tutaj moc ssania. I tutaj również mamy taki magiczny przycisk. Wystarczy, że go naciśniemy i odłączymy po prostu tą rurę. Także warto tutaj to, moi drodzy, również przeczyścić, żeby tutaj była odpowiednia drożność. Kolejnym elementem tego odkurzacza to oczywiście jego opróżnienie. Spójrzcie, tutaj jest zapadka. Wystarczy, że ją przesunę i cały syf powinien wylecieć. Jeśli nie wyleci do samego końca, to tutaj mam taki pręcik i wtedy tutaj sobie nim pomogę. No dobrze, opróżnijmy go. Swoją drogą ten odkurzacz e, znakomicie nadaje się do popiołu. Zresztą chyba do tego jest on przeznaczony. Polecam go. Dobra, ale nie o nim dzisiaj mowa. Teraz tak, bierzemy tą zapadkę i sru. Spójrzmy, ła, ile tego syfu wyleciało. To wszystko wpływa na udrożnienie właśnie, też na moc ssania.
I spójrzcie tym pręcikiem, idealnie tutaj cały środeczek wymiąchłem. Także warto się w taki po prostu głupi pręcik zaopatrzyć. No i dobrze, nic w środeczku tutaj nie ma. Przejdziemy zaraz do kolejnego etapu. Teraz zamykam to. Przepraszam bardzo. Teraz tak, możemy odłączyć tą część i tutaj mamy kolejną zapadkę. Także naciśnijmy ją. Tutaj jest ogólnie silnik. To będzie pracować bez niczego. Jeśli ktoś by chciał tutaj ingerować wewnątrz, no ja dzisiaj tutaj nie będę, to tutaj oczywiście mamy odpowiednie śruby, także możemy to śmiało rozkręcić. Tutaj taki szybki rzut okiem na ten syf, który tutaj się znajdował. No dobrze, co do tego elementu, który właśnie tutaj zdjąłem, to tutaj bardzo ważna kwestia, ponieważ tutaj możemy też wyczyścić odpowiednio filtry oraz je wymienić. I spójrzmy, tutaj mamy takie ikonki. Wystarczy, że przekręcimy to. Spójrzcie. I pojawiają nam się tutaj tego typu elementy. Tutaj jest taki filtr. Na razie tamto odłożę sobie. Tutaj mamy taką gumkę. To oczywiście możemy sobie wymienić. Spójrzmy na ten filtr. Taką się prezentuje. No i tutaj taka gumeczka. Ble. Ale syf. Dobra, ja to sobie włożę. Moi drodzy, to wszystko wpływa na siłę ssania, ta, te udrożnienie tych wszystkich dróg. Teraz tak, to również możemy sobie zdjąć. Spójrzmy. I to również możemy sobie odpowiednio wyczyścić. I nie ma tutaj żadnych problemów. No i tak prezentuje się po prostu rozłożony ten odkurzacz. Także w ten sposób tutaj wszystko możemy udrożnić. No ale dobra, no to teraz jak go rozłożyliśmy i opróżniliśmy, ja go oczywiście sobie później e, osobno już umyję, ale jak go rozłożyliśmy, no to może go wypadałoby złożyć. Także dopasowujemy tutaj odpowiednio.
Ten element. Ok. I teraz co? Nie, jednak nie dopasowałem odpowiednio. Dobra. Teraz poczułem opór, teraz jest dopasowany odpowiednio. Teraz co robimy? Tą gumkę oczywiście włożyłem tutaj. Także z powrotem ją tutaj zakładamy. Ok. I teraz dokręcamy ten element. <coughs> Przepraszam, ale tutaj trochę się zakurzyło, że tak powiem. Teraz go po prostu tutaj zakręcamy. Poczułem opór, trzyma się i jest ok. A teraz mi wyleciał. O, teraz. Teraz jest ok. Teraz co? Musimy z powrotem załączyć to do serca tego odkurzacza, że tak powiem, czyli do silnika. Tutaj ogólnie tak to wygląda. No to musimy tutaj odpowiednio ten element spasować do tego. O! Wszedł, było słychać charakterystyczne kliknięcie. Teraz oczywiście mamy różne końcówki do tego odkurzacza. Ja w tamtym materiale to prezentowałem. Tutaj możemy sobie fajnie go właśnie przerobić na jakiś odkurzacz samochodowy albo po prostu domowy, zwykły. Także taki Transformers. No i teraz tak, tutaj mamy tą końcóweczkę i tutaj również tą końcóweczkę. Także musimy tutaj odpowiednio sobie to dopasować. I klik, było słychać. Także teraz już jest to zmontowane i nie pozostaje nam już nic innego, jak po prostu tutaj zamontować jeszcze tą turboszczotkę. I w ten sam sposób tutaj te końcówki, które na samym początku pokazywałem, wkładamy. Klik. O. I sprzęt jest gotowy do użytku. Także tak, moi drodzy, prezentuje się rozłożenie, złożenie, opróżnienie tego odkurzacza pionowego, bezprzewodowego Maltec. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.